Kilka godzin temu polskie media obiegła poruszająca wiadomość o stanie zdrowia Marcina Arkadiusza Millera, jednego z najbardziej rozpoznawalnych wokalistów i autorów tekstów na polskiej scenie disco polo. Informację o jego pogarszającym się samopoczuciu potwierdziła córka artysty Anna Miller. Jej wzruszające słowa wypowiedziane z drżącym głosem poruszyły fanów w całym kraju. Anna nie kryła łez, mówiąc, że ojciec od dłuższego czasu zmaga się z problemami zdrowotnymi, które powoli zaczynają odbierać mu siły. Marcin Miller od kilku miesięcy wycofywał się z życia publicznego. Jego fani zauważyli, że coraz rzadziej pojawia się na koncertach i w programach telewizyjnych. W ostatnich wystąpieniach widać było wyraźne zmęczenie. Ruchy artysty stały się wolniejsze, a jego twarz, zawsze pełna blasku i energii, nabrała powagi. W jednym z wywiadów przyznał, że czuje się przemęczony, jednak zapewniał, że to tylko chwilowe osłabienie. Dziś wiadomo, że za tą pozorną, spokojną postawą kryły się objawy poważnej choroby. Osoby z jego bliskiego otoczenia wspominają, że od pewnego czasu Marcin skarżył się na silne bóle mięśni i chroniczne zmęczenie. Zdarzało się, że po koncertach musiał natychmiast schodzić ze sceny, by odpocząć, a jego współpracownicy zauważali coraz częstsze zawroty głowy i problemy z oddychaniem. W pewnym momencie zaczął mieć trudności z utrzymaniem głosu podczas długich występów. Jego charakterystyczna barwa wciąż brzmiała pięknie, lecz brakowało w niej tej mocy, którą przez lata zachwycał publiczność. Pomimo narastających trudności Marcin Miller starał się zachować pogodę ducha. W rozmowach z przyjaciółmi często powtarzał, że muzyka jest jego lekarstwem i dopóki będzie mógł stanąć przed mikrofonem, będzie walczył. W domu jednak coraz częściej zapadał w milczenie. Spędzał długie godziny przy fortepianie, patrząc w nuty swoich dawnych przebojów. Czasem, jak mówią jego bliscy, grał cicho melodie, które brzmiały jak wspomnienie dawnych lat, melancholijne, pełne tęsknoty. Kiedy córka zdecydowała się ujawnić prawdę o stanie zdrowia ojca, nikt nie spodziewał się, że reakcja fanów będzie tak ogromna. Internet zalała fala wsparcia. Tysiące ludzi pisało komentarze, nagrywało filmiki, przesyłało życzenia powrotu do zdrowia. Wielu z nich wspominało koncerty, na których śpiewali razem z Marcinem i wyrażało wdzięczność za jego muzykę, która towarzyszyła im w ważnych chwilach życia. Anna Miller w emocjonalnym wpisie podziękowała wszystkim za słowa otuchy. Napisała, że jej ojciec codziennie czyta wiadomości od fanów i że każde słowo wsparcia jest dla niego jak promień światła w trudnych dniach. Dodała też, że mimo bólu i słabości Marcin nie poddaje się i walczy z chorobą z godnością i wiarą. W mediach pojawiły się doniesienia, że artysta przechodzi intensywne leczenie i regularnie spotyka się ze specjalistami.
Nie wiadomo jednak, jaka dokładnie jest natura choroby. Lekarze na razie nie zdradzają szczegółów, a rodzina prosi o prywatność. Wiadomo tylko, że stan artysty wymaga odpoczynku i stałej opieki medycznej. Jego przyjaciele ze świata muzyki nie pozostali obojętni. Wiele gwiazd disco polo, w tym koledzy z branży, publicznie wyraziło wsparcie. W jednym z programów telewizyjnych wystąpiono z inicjatywą zorganizowania koncertu dedykowanego Marcinowi, którego dochód miałby zostać przeznaczony na jego leczenie i rehabilitację. Mimo choroby Marcin Miller nie stracił kontaktu z fanami. Na swoich profilach społecznościowych wciąż pojawiają się krótkie wiadomości, w których artysta dziękuje za wsparcie i prosi, by wierzyć w jego powrót do pełni sił. W jednym z ostatnich nagrań powiedział: Każdy dzień to dla mnie nowe wyzwanie, ale wiem, że nie jestem sam. Dziękuję, że jesteście ze mną. Ta wiadomość wstrząsnęła polską sceną muzyczną. Marcin Miller, człowiek, który przez lata dawał ludziom radość i nadzieję, teraz sam potrzebuje siły i wiary. Jego historia pokazuje, że nawet najwięksi artyści są tylko ludźmi wrażliwymi, kruchymi, ale wciąż pełnymi pasji i determinacji, by żyć dalej. Aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami o Marcinie Millerze i innych artystach, zasubskrybuj nasz kanał, polub ten materiał i włącz powiadomienia. Dzięki Tobie możemy dalej opowiadać prawdziwe, poruszające historie, które łączą nas wszystkich. Diagnoza, którą Marcin Miller usłyszał kilka tygodni temu, na zawsze zmieniła jego życie. Lekarze potwierdzili u niego poważne schorzenie neurologiczne związane z zaburzeniami przewodnictwa nerwowo-mięśniowego. To choroba, która postępuje powoli, ale nieubłaganie, prowadząc do osłabienia mięśni, drżenia rąk i trudności z poruszaniem się. Z początku objawy wydawały się niegroźne, krótkie momenty zawrotów głowy, uczucie zmęczenia, które znikało po kilku godzinach, jednak z czasem zaczęły pojawiać się coraz częściej i trwać coraz dłużej. Marcin zauważył, że jego ręce stają się sztywne, a chwyt mikrofonu wymaga coraz większego wysiłku. W domu zdarzało się, że upuszczał kubek lub nie mógł odkręcić butelki z wodą. To były pierwsze sygnały, że dzieje się coś poważnego. Z każdym miesiącem choroba zaczynała wpływać na jego codzienne życie. Artysta, który zawsze był pełen energii, teraz zmagał się z chronicznym zmęczeniem. Wstawanie rano wymagało od niego siły, której coraz częściej brakowało. Zdarzało się, że musiał odkładać nagrania i próby, bo organizm nie pozwalał mu funkcjonować w dawnym tempie. Jego twarz nabrała powagi, a uśmiech, którym przez lata obdarzał publiczność, coraz częściej znikał. Bliscy mówią, że w jego oczach pojawił się smutek, którego wcześniej nie znali, cichy, głęboki, ukryty za spokojem. Najbardziej cierpiała jego córka Anna. Każdego dnia obserwowała ojca, który z trudem chodził po domu, opierając się o meble, by utrzymać równowagę. Mówiła, że najgorsze jest to, że nie może mu pomóc. Czasem próbowała żartować, rozładować atmosferę, ale gdy wychodziła z pokoju, łzy same spływały jej po policzkach.
W rozmowie z przyjaciółmi przyznała, że boi się każdego telefonu z lekarni i każdej wizyty kontrolnej, bo nie wie, czy usłyszy coś jeszcze trudniejszego. Marcin Miller mimo pogarszającego się stanu zdrowia nie przestał walczyć. Codziennie rano wykonuje zalecone ćwiczenia rehabilitacyjne, choć każdy ruch sprawia mu ból. Lekarze zalecili mu specjalną dietę i ograniczenie stresu, co dla artysty, który całe życie żył w rytmie sceny, jest ogromnym wyzwaniem. Gdyby nie rodzina, mówiłby, że nie dałby rady. Jego żona dba, by miał spokój i przestrzeń do odpoczynku, a Anna codziennie motywuje go słowami: a to, musisz być silny, bo Polska na ciebie czeka. Choroba zaczęła też wpływać na jego psychikę. Marcin, który zawsze był duszą towarzystwa, teraz coraz częściej unika spotkań. Woli spędzać czas w domu, wśród bliskich. Czasami siada przy pianinie i gra po cichu, jakby chciał przypomnieć sobie czasy, kiedy scena była jego drugim domem. W chwilach słabości mówi, że najbardziej boi się utraty głosu, bo muzyka jest dla niego tlenem. Czasem wstaje w nocy i przechadza się po ogrodzie, wpatrując w niebo, jakby szukał tam odpowiedzi. Stan artysty budzi niepokój także wśród jego współpracowników. Wielu z nich wspomina, że w ostatnich miesiącach Marcin często przerywał próby, narzekał na osłabienie, a czasem po prostu siadał w milczeniu z głową spuszczoną w dłoniach. Nie chciał jednak, by ktokolwiek widział jego bezsilność. Na scenie zawsze był perfekcyjny, nawet jeśli kosztowało go to ogromny wysiłek. Po koncertach wracał do domu zmęczony, często z bólem mięśni, ale zawsze mówił, że warto, bo widok szczęśliwych ludzi to jego największa nagroda. W ostatnich tygodniach Marcin musiał odwołać kilka występów, co dla jego fanów było sygnałem, że sytuacja jest poważna. W mediach społecznościowych pojawiły się tysiące wiadomości z życzeniami powrotu do zdrowia. Ludzie pisali, że jego piosenki dodawały im otuchy w trudnych chwilach i że teraz oni chcą odwdzięczyć się tym samym. Wzruszony artysta opublikował krótkie nagranie, w którym podziękował wszystkim za wsparcie i przyznał, że walczy nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla tych, którzy od lat wierzą w jego muzykę. Lekarze zalecili mu dłuższy odpoczynek i stałą opiekę specjalistów. Terapia obejmuje rehabilitację neurologiczną, leki przeciwzapalne, ćwiczenia wzmacniające mięśnie. Choć postępy są powolne, Marcin nie traci nadziei. Każdego dnia spogląda w lustro i mówi, że jeszcze wróci na scenę. To marzenie, które napędza go do walki z chorobą mimo bólu i strachu. Anna w jednym z wpisów w sieci przyznała, że dla niej ojciec zawsze będzie bohaterem. Napisała, że patrzy na niego z podziwem, bo nawet w najgorsze dni potrafi znaleźć powód, by się uśmiechnąć. Dodała, że ta choroba nauczyła ich wszystkich, jak cenne są zwykłe chwile, wspólny obiad. Rozmowa przy kawie, krótki spacer. Te proste momenty stały się teraz dla rodziny Millerów najważniejsze. Dziś Marcin Miller żyje wolniej, uważniej, z większym szacunkiem do każdego dnia.
Choć choroba odebrała mu część sił, nie odebrała mu wiary. Każdy, kto zna go bliżej, mówi, że w jego oczach nadal tli się ten sam blask, co dawniej, blask człowieka, który kocha życie mimo bólu i trudności. I właśnie dlatego cała Polska wciąż trzyma za niego kciuki, wierząc, że jeszcze zaśpiewa tak jak dawniej i znów rozświetli scenę swoim głosem. Moment, w którym Marcin Miller usłyszał od lekarzy, że jego choroba ma charakter postępujący, był dla niego prawdziwym wstrząsem. W gabinecie panowała cisza, a on siedział z opuszczonym wzrokiem, jakby próbował zrozumieć każde słowo, które padało z ust specjalisty. Lekarz tłumaczył, że zmiany neurologiczne nasilają się szybciej niż zakładano i że konieczne będzie leczenie długoterminowe. Marcin słuchał, ale jego myśli biegły w zupełnie innym kierunku. W jednej chwili przed oczami stanęły mu obrazy z całej kariery: scena, światła, aplauz publiczności, a także twarze ludzi, których kocha. Wiedział, że od tej chwili nic już nie będzie takie samo. Kiedy informacja o jego pogarszającym się stanie zdrowia przedostała się do mediów, reakcja fanów była natychmiastowa. Internet zalała fala wsparcia, jakiej polska scena muzyczna dawno nie widziała. Pod jego oficjalnym profilem pojawiły się tysiące komentarzy i życzeń powrotu do zdrowia. Ludzie z całego kraju pisali, że wychowali się na jego piosenkach, że jego głos towarzyszył im w najpiękniejszych momentach życia. W jednym z komentarzy pewna kobieta napisała, że jego utwór był grany na jej ślubie i że dziś ona i jej mąż codziennie modlą się za jego zdrowie. Ta fala miłości poruszyła artystę do głębi. Kiedy po raz pierwszy przeczytał komentarze fanów, łzy popłynęły mu po policzkach. Powiedział do córki, że nie wiedział, że tylu ludzi naprawdę go kocha. To uczucie wdzięczności zaczęło powoli zastępować strach. Marcin postanowił, że mimo bólu i niepewności będzie walczył. Zaczął brać udział w terapii, a także podjął decyzję o czasowym zawieszeniu koncertów, aby skupić się na leczeniu. Jego współpracownicy przyznali, że w ostatnich tygodniach mimo zmęczenia pojawiał się w studiu nagraniowym, próbując nagrać kilka nowych wersji swoich największych przebojów. Chciał zostawić po sobie coś wyjątkowego, pamiątkę, która będzie przypominała ludziom o sile i pasji, jaką zawsze wkładał w muzykę. Nagrania te mają ukazać się w formie specjalnego wydania, które jego fani już nazywają muzycznym testamentem nadziei. Media społecznościowe stały się miejscem, gdzie fani wymieniają się wspomnieniami o artyście. Powstały grupy wsparcia, a w wielu miastach zorganizowano spontaniczne akcje śpiewania jego piosenek. W Białymstoku, rodzinnych stronach Marcina, kilkuset fanów zebrało się na rynku i wspólnie zaśpiewało Jesteś szalona, niosąc w górze transparenty z napisem „Marcin, jesteśmy z tobą”. Nagranie z tego wydarzenia obejrzały setki tysięcy ludzi, a sam artysta miał łzy w oczach, gdy zobaczył to w internecie. Fani i przyjaciele ze świata muzyki nieustannie wysyłają mu wsparcie. Wielu z nich mówi, że jego historia stała się inspiracją do tego, by docenić zdrowie i każdą chwilę w życiu. Telewizje przygotowują materiały dokumentalne o jego twórczości, a stacje radiowe codziennie emitują jego największe przeboje, przypominając Polakom o sile jego muzyki. Dziś w jego domu panuje cisza i skupienie. W tle słychać jedynie delikatne dźwięki pianina. Marcin Miller uczy się żyć na nowo wolniej, ale z głębszym sensem. Wie, że walka trwa, ale już nie czuje się sam. Wokół niego są ludzie, którzy wierzą, że jego głos jeszcze zabrzmi, a scena znowu rozświetli się jego uśmiechem. I to właśnie ta wiara płynąca od tysięcy serc stała się jego najskuteczniejszym lekarstwem. Kariera Marcina Millera to jeden z najpiękniejszych i najbardziej imponujących rozdziałów w historii polskiej muzyki rozrywkowej. Od początku lat 90., kiedy stanął na czele zespołu Boys, jego nazwisko stało się symbolem nowego, dynamicznego brzmienia disco polo, które na stałe wpisało się w kulturę popularną. Jego charakterystyczny głos, charyzma i niezwykła energia sceniczna sprawiły, że publiczność pokochała go bezwarunkowo. Zespół Boys pod jego kierownictwem nagrał aż 21 albumów studyjnych oraz dwa świąteczne, które do dziś rozbrzmiewają w polskich domach podczas Bożego Narodzenia. Każdy z tych albumów był inny, ale zawsze pełen emocji, ciepła i szczerości, dokładnie taki jak sam Marcin. Największe przeboje grupy, takie jak Jesteś szalona, Wolność, Łobuz czy Chłop z Mazur, na zawsze zmieniły oblicze polskiej sceny muzycznej. Ich teksty, choć proste, niosły w sobie prawdę o życiu, miłości i codziennych marzeniach. Dla milionów fanów te utwory stały się hymnem beztroskich lat młodości, a dla samego Millera świadectwem, że muzyka może łączyć ludzi niezależnie od wieku i pochodzenia. W latach 90. zespół Boys koncertował w całym kraju, gromadząc tłumy fanów, a jego koncerty często zamieniały się w prawdziwe święta radości. Sukces na scenie muzycznej otworzył przed artystą nowe możliwości. W 1997 roku pojawił się jako gość w filmie Kochaj i rób co chcesz, co dla wielu fanów było dowodem, że jego talent nie kończy się na śpiewaniu. 2 lata później wydał swój pierwszy solowy album zatytułowany Zakochany facet, w którym zaprezentował nieco bardziej dojrzałe brzmienie i osobiste teksty. Płyta odniosła sukces, a Marcin pokazał, że potrafi łączyć disco polo z elementami popu i romantycznej ballady. Lata 2000 przyniosły kolejne wyzwania. W 2004 roku wystąpił w filmie Stick to the Plan, gdzie zaprezentował się w nowej odsłonie jako artysta otwarty na eksperymenty i poszukiwania nowych form wyrazu.
W 2008 roku wszedł do świata telewizji, biorąc udział w programie Big Brother VIP, w którym pokazał swoją naturalność, poczucie humoru i dystans do siebie. Publiczność pokochała go jeszcze bardziej za szczerość, serdeczność i autentyczność. Rok później, w 2009, Marcin zasiadł w fotelu jurora w programie Jak oni śpiewają, gdzie jego profesjonalizm i empatia wobec uczestników zostały docenione przez widzów i krytyków. Z czasem stał się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiej rozrywki, łącząc świat sceny muzycznej i telewizji. Od 2012 roku prowadził i współtworzył program Disco Star na antenie Polo TV, w którym wspierał młodych wykonawców marzących o karierze. Wielu z nich do dziś wspomina jego ciepłe słowa i rady, które pomogły im uwierzyć w siebie. W 2014 roku Marcin Miller po raz drugi stanął na parkiecie programu Dancing with the Stars, gdzie połączył taniec z charakterystycznym dla siebie uśmiechem i pozytywną energią. Choć zmagania taneczne wymagały ogromnego wysiłku, artysta udowodnił, że potrafi odnaleźć się w każdej roli i że nie boi się nowych wyzwań. Kolejne lata przyniosły jeszcze więcej sukcesów. W 2016 roku ukazał się jego drugi album solowy Still in Love, który spotkał się z ciepłym przyjęciem fanów. W tym samym roku wystąpił w programie kulinarnym Top Chef, gdzie pokazał swoje drugie oblicze, pasję do gotowania i miłość do tradycyjnych smaków Mazur. Wspólnie z Konradem Dobrzyńskim założył markę odzieżową Miller Tulipan, która stała się symbolem jego stylu eleganckiego, ale zarazem swobodnego i bliskiego ludziom. W tym samym okresie powstał również film dokumentalny Boys Ekstraklasa, który opowiadał o historii zespołu i życiu Marcina Millera. Dokument pokazał nie tylko kulisy jego kariery, ale też człowieka stojącego za sukcesem, pracowitego, wrażliwego i pełnego pokory artystę. Widzowie zobaczyli, że za błyskiem świateł scenicznych kryje się codzienność pełna poświęceń, prób i wyzwań. W 2015 roku wydawnictwo Znak opublikowało autobiografię I'm Crazy, którą Marcin napisał wspólnie z Katarzyną Szkarpetowską i Łukaszem Smolarskim. Książka okazała się prawdziwym hitem. Artysta w szczery i emocjonalny sposób opowiedział o swojej drodze od chłopaka z małej miejscowości po ikonę muzyki disco polo. Nie zabrakło w niej historii o trudnych momentach, chwilach zwątpienia, ale też o miłości do rodziny i pasji, która nie pozwalała mu się zatrzymać. Dzięki swojej nieustępliwości i konsekwencji Marcin Miller stał się jednym z najważniejszych ambasadorów muzyki popularnej w Polsce. Jego kariera to dowód na to, że talent połączony z ciężką pracą może otworzyć wszystkie drzwi. Do dziś jego koncerty przyciągają tysiące fanów, a piosenki Boys rozbrzmiewają zarówno w klubach, jak i na rodzinnych uroczystościach. Choć dziś artysta zmaga się z problemami zdrowotnymi, jego dorobek artystyczny pozostaje niepodważalny. To on wprowadził disco polo na największe sceny i uczynił z niego część narodowej tożsamości muzycznej.
Marcin Miller to nie tylko wokalista, to symbol pokolenia, które wierzy w siłę muzyki, miłości i wytrwałości. I nawet teraz, gdy życie wystawiło go na próbę, jego piosenki wciąż niosą tę samą nadzieję, że po każdej nocy zawsze wschodzi nowy dzień. Dziękujemy z całego serca wszystkim, którzy pozostają z nami, śledząc niezwykłą historię życia i kariery Marcina Millera, artysty, który przez lata dawał Polakom radość, wzruszenie i wiarę w to, że muzyka potrafi leczyć duszę. Jego droga, pełna pasji i poświęceń, przypomina, że prawdziwa siła nie tkwi w braku trudności, lecz w odwadze, by mimo nich iść dalej. Każdy jego utwór to fragment emocji, które na zawsze pozostaną w sercach fanów. Niech ta opowieść będzie symbolem wdzięczności dla człowieka, który przez dziesięciolecia łączył ludzi swoim głosem i szczerością. Marcin Miller to nie tylko artysta, to inspiracja, przykład, że nawet w najtrudniejszych chwilach można wstać i dalej grać swoją melodię życia. Jeśli poruszyła Cię ta historia, jeśli chcesz nadal śledzić losy największych postaci polskiej sceny muzycznej, zasubskrybuj nasz kanał, polub materiał i włącz powiadomienia. Każde Twoje kliknięcie to znak wsparcia, który pozwala nam opowiadać kolejne wzruszające historie pełne wiary, siły i miłości. Razem twórzmy przestrzeń, w której muzyka i emocje łączą nas wszystkich.